Dawaj, Karol!
Uważaj na te nogi, tam nie da się złapać tylko.
Pochyla się, pociągnij go do przodu.
Do następnej walki przygotują się zawodnicy w kategorii do osiemdziesięciu dwóch kilogramów. Przepaska czerwona Adrian Dmochowski i przepaska niebieska Łukasz Sobierajski.
Tak, spokojnie Karol, tam się w nic nie wchodzi.
Dobrze, mocno trzymaj tą rękę.
Teraz ty, teraz ty!
Teraz
Jak on jest?
No i przechodź, wyciągaj nogę, Karol, pracuj! Dawaj, Karol!
Ale kontroluj nogi, kontroluj tylko nogi.
Do niego! Do niego skręć! Mocno, nie!
Mostem, mostem!
Dawaj, mocno pracuj!
Mostuj, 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 Karol, tutaj złap nogę, tak, na boki bardziej. Na boki.
I nogi, nogi, spychaj go i nogi!
Tak, wychodź! Wychodź, wychodź, wychodź! Wypychaj, wypychaj!
Pracuj mocno! Wyciągaj!
Wypychaj go! Wypychaj, Karol, głowę, dawaj! Jesteś, jesteś, jesteś już! Tak, siadaj, siadaj, siadaj! Oplataj od razu! Oplataj nogi! Oplataj nogi!
Łap nogę! A teraz na kolano!
Siedź, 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 siedź! Uważaj tylko.
Nogę wyjmuj, nogę wyjmuj!
Odwracaj się teraz! Odwracaj się do niego teraz. Do głowy!
Łap nogę! Łap! Na kolano dźwignię!
Spokojnie.
Kręcę się do nogi, do nogi!
Do gardy, do gardy, do gardy, Karol. Dawaj, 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 dawaj. I kręć. Końcowa, Karol, już. Tam próbuj teraz mostować na boki.
Trzymaj, Karol. czterdzieści sekund, Karol. Trzymaj pozycję. Stabilnie teraz.
Daj trzy sekundy na wyjście.
Pracuj, do końca pracuj. Wyjdź z tego. Mocno nogę przełap. piętnaście sekund. Dawaj, Karol. Dawaj. Odchylił się i znowu nogi w plecach. Nie daj, nie daj, nie daj. Nie ma, nie daj tego.